Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem podsumowanie Yeezy Day. Jak wiecie, parę tygodni temu były Yeezy Day, każdy był na tej aplikacji Confirmed, kto wygrał parki, kto wygrywał, kto przegrywał jak ja, to przegrywał i był zadowolony, czy nie. Ale dostaliśmy Yeezy od Kanyego Westa, naprawdę dużo modeli remasterowanych, takich starszych, więc chciałem przejść pokrótce po tych parkach. Udało mi się trochę kupić par od Was właśnie i wszystkie pary są na Instagramie, jak i na stronie internetowej. A tych par, których nie mam, pokażę Wam zdjęcia, jak zawsze tutaj. Mam nadzieję, że Wam takie coś spodoba, bo wiem, że kiedyś takie coś nagrywałem, taki overview par, więc to też będzie spoko. Zanim zaczniemy, bardzo proszę o subskrypcję, like oraz komentarz. To się bardzo liczy w algorytmie czy coś. Trzymajcie się i lecimy. Więc pierwszą parą to Yeezy Black Reflective. Jeżeli ktoś nie wie w ogóle, to te Blacki wychodziły pierwszy raz na Yeezy Supply i ceny były około 3,5 tysiąca, a przez ten restock ceny oczywiście spadły i ceny teraz wchodzą po około 2,5, 2,6, dostępne są na mojej stronie, ale naprawdę mega fajna para. Reflective są akurat rzadkie, na pewno będziecie mieli za chwilę w fotkach, jak wyglądają całe z flashem. Dla mnie naprawdę bardzo spoko para, no. Blaki jak blaki, lecimy dalej. Następną parą były to bredy. Były bredy i zebry. Właśnie zebry były tutaj, no i bredy klasyczne, moja mama też ma. One też były. Oni chyba był na to odcinek kiedyś. A jeżeli nie było odcinka, to w sumie to jest trzeci restock. Pierwszy restock był w grudniu, a potem był na Yeezy Day. No i mamy teraz tak. 700 zwykłe, czy to są V3? Tak, są V3 Glow, więc to jest najnowsza kolorystyka, one nie wyszły wcześniej, więc to była taka premiera ich na Yeezy Day. I co z nich spoko, to jest to, że wyglądają jak alwachy, czyli całe czarne, ale co jest naprawdę <laughs> bardzo spoko, to jest to, że mają tutaj takie glow in the dark, więc cało świeci w ciemności. Postaram się też fajną fotkę dać. 450 V3, can't go wrong. Naprawdę ciekawy but. Teraz ceny są jeszcze fajne, więc jeżeli coś nie ma tej pary, to polecam naprawdę kupić. I lecimy <coughs> do kolejnej parki. Są to 700 Wave Runner. Nie wiem, który to już ich jest restock, ale tego buta się nie da zabić. Naprawdę. Jeżeli ktoś ma okazję kupić teraz, to naprawdę kupcie je, bo potem one wywindują. Ja kupiłem trochę parek, jestem mega zadowolony. Myślę nadal, czy kupić double upa, czy nie. Może sobie kupię, no zobaczę, ale naprawdę para jest niemożliwa. Para jest klasyczna. Najlepsze V1, najlepsze Yeezy, które wyszły kiedykolwiek. Ja moją parę mam 3 lata i jestem tak zadowolony z niej, więc jeżeli coś nie ma jej, naprawdę kupcie. Naprawdę fajna para. OG Wave Runnery. Kolejną parą są to też, kurczę, wasze ulubione. Restockowałem miliard razy.
Yeezy White Cream, więc creamy, no to creamy, co ja mam panu powiedzieć. Kiedyś był restock na milion par i były sold out, a teraz widzicie, jakie są ceny, więc naprawdę, no creamy can go wrong. Teraz kupiłem troszeczkę parek, para jest, no, czarno-białe Yeezy, po prostu. I ostatnią parą, którą mam in hand, są to Yeezy Synth Reflective, więc jeżeli się nie mylę, to była para Asia Exclusive chyba? One wychodziły w jakimś paku, w sensie one były chyba z taillightami i klejami, więc 2 lata temu były 350 podzielone na regiony i to był region azjatycki, jeżeli się nie mylę. Takie różowe Yeezy dla dziewczyn chyba idealne, dla chłopaka też mi się spoko i to opcja Reflective, więc też całe świecą. I jak widzicie, nie mają pull-taba. Samo, a nie, bedy mają, więc jak poprzednie 350, oni mają pull-taba, a te mają. I teraz przechodzimy do par, które nie mam niestety, nie udało mi się kupić albo nie chciało mi się kupić, bo się nie opłacało. Mam tu moją ściągawkę. Więc pary, które nie udało mi się kupić, ale są fajne moim zdaniem i są dobry resell, więc tak, nie udało mi się kupić na przykład Soft Vision 500. Tutaj macie Soft Vision, to była druga kolorystyka, które wyszły, takie różowe, naprawdę sympatyczne. Następnie były Taillighty 350, czyli Europa Exclusive można powiedzieć, bo tutaj są, kiedyś je miałem, też miałem na sklepie. Fajne, takie szare z pomarańczowym akcentem. Kolejną parką były to Jebry, czyli takie no, żółte zebry. Co jest o nich mega ciekawego, to jest to, że kiedy one wychodziły 2 albo 3 lata temu, 2 albo 3 lata temu, one kosztowały 3,5 tysiąca złotych, a teraz... Potem był restock, kosztowały retail, a teraz kosztują, nie wiem, w sumie 1500 chyba, 1000, 2000, więc jeżeli ktoś by chciał, dajcie znać. I teraz przechodzimy do par, które jeszcze nie mówiłem. Cloud Reflective. Sympatyczne, w ogóle ciekawe jestem, czemu tyle Reflective dali. Następnie był Sandy, 350, no i potem i Azele 700. Słyszałem, że był Azele. Nie wiem, czy to była prawda, nie widziałem nikogo, kto kupił je. Macie Azele, czyli OG, V3, 700. I zostały nam trzy pary. Trzy pary, które osobiście moim zdaniem nie było resell na nie. Na przykład Zion, MVA Black oraz Inertia 700. Więc te trzy pary nie kupowałem za bardzo. Jest na resell, ale jakoś nie byłem pewny. A te, co kupiłem teraz, to wiem, że są bangery, więc kupujcie. Nie no, żartuję sobie, naprawdę. Wszystkie Yeezy, bo moim zdaniem spoko. I jestem zadowolony, że był taki Yeezy Day. O wiele lepszy niż ten Sneakers Day. Jak pamiętacie, to Sneakers, no, nic nie dał. Oprócz czwórek Lightning, tak to nic nie dał. Więc powiedzcie mi, co wolicie, Sneakers Day czy Yeezy Day i tyle. Widzimy się w poniedziałek, dajcie subskrypcję, like, komentarz, wszystkie moje social media tutaj. Trzymajcie się, siema.
I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence to let them and chalk up their body. Another one body that's just.